Religia pokoju, druga religia mówiąca miłuj bliźniego swego, więc się miłowali nawzajem kawałkami ołowiu. Teraz, moi drodzy, jeszcze a propos historii Libanu. E, no to tak w dwóch słowach, tak jak ja wam to zawsze mówię. E, czekaj, czekaj, bo to ulicą będzie. Aha, no dobra. Jak ja wam to zawsze mówię. E, moi drodzy, na tym terenie znajdowała się kiedyś Fenicja. Czytaj, to tutaj wymyślono coś takiego jak pieniądze. E, od siódmego jest pod górkę, więc będę się męczył. Wiecie, że ja i kondycja to są dwie... O, i macie te bunkry, widzicie? Budki wartownicze w formie bunkrów. E, od, <coughs> od siódmego wieku e, Liban, moi drodzy, oczywiście od siódmego przed naszą erą, on się znajdował kolejno pod panowaniem Seleucydów. Znaczy nie, no jak kolejno to inaczej. To najpierw Asyrii, później Babilonii, później Persji, później Macedonii, później Ptolemeuszy, czyli tych, o których wam mówiłem, jak byliśmy w Jordanii, w Petrze, no i Seleucydów. Też wam o nich tam wspominałem, czyli ci, co się tam podzielili po upadku e, tego, co Aleksander Wielki, Aleksander Wielki Macedoński pozostawił. Później w latach sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery Liban, moi drodzy, wchodził w skład rzymskiej prowincji Syrii. Po rozpadzie Cesarstwa Rzymskiego, po rozpadzie Cesarstwa Rzymskiego w trzysta dziewięćdziesiątym piątym zaczął należeć do Bizancjum. Później, w siódmym wieku, to jak ktoś wie, jak ja mówię o siódmym wieku, to już ci, co oglądają, to wiedzą, co się stało i mogą sobie na to pytanie odpowiedzieć. Został podbity przez Arabów, tak, przez muzułmanów. E, a konkretnie zjednoczonych w ramach kalifatu. No i, moi drodzy, znajdował się wtedy pod we władaniu kolejno Tulunidów, później Ichszydydów i Fatymidów. W latach tysiąc dziewięćdziesiąt osiem Do tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego pierwszego, moi drodzy, był zajmowany przez krzyżowców. Nie mylić mi z krzyżakami, to nie to samo. Bo już parę razy mi studenci powiedzieli. Przez krzyżaków. Krzyżacy robili krucjaty. Krzyżowcy! No, to tak na marginesie. I później co? Później po, po tych krzyżowcach został zdobyty przez Mameluków z Egiptu, a następnie, moi drodzy, od szesnastego wieku należał do Imperium Osmańskiego. Eee, idąc dalej, od tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego od tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego sorry, że ja tak czasem uciekam z tą kamerą, ale wiecie, no nie chcę ludzi bezczelnie nagrywać, bo nie wiem jeszcze, jakie oni tu mają podejście, więc jak ktoś jest gdzieś ten na linii ognia kamery, to staram się zboczyć tą, tą kamerką na bok. Zboczyć na bok, no jest. E, o czym to ja mówiłem? A, o Imperium Osmańskim, no tak. No i później od tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego e, już tworzył autonomię w obrębie państwa tureckiego. No i teraz tak przelećmy sobie przez tą historię. E, to znaczy, e, podczas pierwszej wojny światowej był okupowany przez Francję i Wielką Brytanię. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego na mocy postanowień z konferencji San Remo. Zaraz zacznę kląć, tak jak miałem nie kląć, tak zaraz zacznę znowu. E, na mocy, moi drodzy, postanowień z konferencji w San Remo należał wraz z Syrią e, do terytorium, moi drodzy, mandatowego Francji, stąd ten język francuski. I sześć lat później przekształconego w republikę. Kurde, w jakąś torbę się zaplątałem. Przekształconego w republikę. Eee, co dalej? W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym nastąpiło formalne ogłoszenie niepodległości, eee, uznanej dwa lata później, moi drodzy, że Liban jest państwem współzałożycielem Ligi Państw Arabskich i członkiem O N Z. I ta względna stabilizacja zakończyła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym, gdy doszło do starć muzułmańskich rebeliantów z prozachodnim rządem maronickim.
Eee, no i co? I rząd tak zwanego Kamila Schaumana, obawiając się utraty władzy, poprosił kogo? No oczywiście największych terrorystów świata, czyli Amerykanów. I tutaj zdania nie zmienię, bo patrząc na definicję terroryzmu i tego, jak oni się wpierdzielają w wszystkie inne kraje, to, no to definicja jest bardzo spójna z tym, co oni robią. E, także poprosili Amerykańców o interwencję. Później w latach siedemdziesiąt pięć, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trwała tutaj wojna domowa pomiędzy oczywiście kim? No, muzułmanami, a częścią e, ugrupowań chrześcijańskich, czyli znowu dwie, jedna religia pokoju, druga religia mówiąca miłuj bliźniego swego, więc się miłowali nawzajem kawałkami ołowiu. E, no i co? Pod wpływem wojny, e, ona też była w dużej mierze, trzeba tutaj przyznać, wywołała, wywołana napływem palestyńskich uchodźców z Izraela, Jordanii, Syrii. E, no i ustanowieniem też siedziby, moi drodzy, e, Organizacji Wyzwolenia Palestyny na terenie Libanu, czyli słynnej O W P. Ja wam o O W P i o Arafacie mówiłem, jak byliśmy w Jordanii. Jak ktoś nie wie, to zapraszam, niech obejrzy sobie serię jordańską, będzie wszystko wiedział. Kto z kim, po co i dlaczego. Eee, I co dalej? Moi drodzy, pierwsza jakby ta yy, strona konfliktu, tak to nazwijmy, ona wywodziła się z radykalnie prawicowych grup chrześcijańskich, tak zwanej Falangi Libańskiej, wiernej Bashirowi al-Dżumailowi oraz tak zwanej milicji Tygrysów. Przeciwnikami ich, czyli przeciwnikami tej falangi Tygrysów, były zbrojne grupy palestyńskie, częściowo, moi drodzy, zgrupowane wokół właśnie O W P, czyli tak zwanego Al-Fatahu, czyli inaczej też Frontu Wyzwolenia Palestyny. Eee, ale też wokół Demokratycznego Frontu Wyzwolenia Palestyny i Ludowego Frontu Wyzwolenia Palestyny. Eee, no i oczywiście drugim przeciwnikiem była koalicja ugrupowań lewicowych muzułmanów, które ogólnie obejmowały tereny całego Libanu. Eee, co dalej? Zaraz, moment, chodnik. O. Eee, Dalej, moi drodzy, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku walki stopniowo objęły terytorium całego Libanu. E, no, były to, powiedzmy sobie wprost, były to bardzo krwawe walki. W czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym wkroczyła tutaj armia syryjska, e, wymuszając tak naprawdę na wszystkich... O, macie jeszcze dziury po kulach. E, wymuszając e, pokój, właściwie pokój, no zawieszenie broni na wszystkich stronach konfliktu. I moi drodzy, tak kończąc już powoli, pod koniec lat siedemdziesiątych O W P zorganizowało serię ataków na przygraniczne siły izraelskie. W odpowiedzi siły zbrojne Izraela w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym rozpoczęły operację Litani, która była skierowana przeciwko O W P. Eee, I co? I w operacji wojska izraelskie wsparły siły libańskich chrześcijan. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku w Libanie Południowym z kolei armia izraelska i armia południowego Libanu zajęły wąski pas ziemi określony jako strefa bezpieczeństwa. Ta strefa bezpieczeństwa istnieje do dzisiaj. To jest tak zwana Blue Line. Dwa kilometry szerokości, więc z Libanu do Izraela się nie dostaniecie. Znaczy można się dostać, ale przez Syrię. Eee, także tak. Eee, co?
Jak to Syrię? W Syrię się nie dostaniesz też. W Jordanii.
Ale nie, no jeżeli chce, nie, no przez Syrię tylko droga prowadzi. Nie, nie.
Nie ma granicy syryjsko-izraelskiej.
Znaczy dobrze, no przez Syrię i dalej później niżej, no. Ale ogólnie nie ma przejścia granicznego pomiędzy Libanem a Izraelem żadnego.
Między Syrią i Izraelem też nie ma.
No też nie ma, ale w ogóle musisz najpierw pojechać do Syrii, później jeszcze na południe i dopiero. Przez Jordanię, tak? Przez Syrię, Jordanię i dopiero. Eee, więc co? Ustanowili ten pas ziemi, no i który de facto miał, miał zapewnić spokój. I później co? Później zaczęła tam stosować, stacjonować pokojowa misja O N Z-u, e, tak zwany UNIFIL. Po zakończeniu tych operacji w dalszym ciągu niestety dochodziło do przygranicznych, moi drodzy, starć. I szóstego czerwca, jak oni tu kurde parkują, no. Cały pas ruchu zablokowany. Bez sensu. Eee, Zaraz, dobra. Zaraz wam powiem, tylko muszę się tu skoncentrować, że znaczy mam wykupione ubezpieczenie, ale nie chcę się wpieprzyć pod jakiś samochód.
Przechodzimy na drugą stronę.
Tam na drugą? No to... Dobra. Się wzięło, udało. E, o czym ja mówiłem? O Unifilu. I o tym, że dochodziło do dalszych starć. I później właśnie szóstego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego wojsko izraelskie rozpoczęło inwazję na Liban w celu ponownego wydalenia sił O W P z terenu, z terenu Libanu. No i od tamtego czasu zaczęły się walki pomiędzy Libańczykami a Izraelitami. E, I chrześcijanami prorosyjskimi i regularną armią Syrii. Dopiero po podpisaniu porozumienia z Taif, z Taif, tak to właściwie powinno się wymawiać, z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku władzę w Libanie, moi drodzy, przejęli prorosyjscy politycy.
Prosyryjscy i prorosyjscy.
A czy prosyryjscy? No ale właściwie no jedno i drugie, no masz rację, tak, no prosyryjscy, ale oni też są prorosyjscy. No tutaj akurat ten Bliski Wschód się trochę lepiej dogaduje z ruskimi niż z Amerykańcami. Nie licząc oczywiście Arabii Saudyjskiej i Izraela, nie? Ech. Także macie historię Libanu w pigułce, a ja mam nadzieję, że idziemy w dobrym kierunku. Moi drodzy, później, <coughs> jeszcze w dwa tysiące piątym roku, jak doszło do zabicia premiera, no to doszło do szerokich protestów, które nazwano tak zwaną cedrową rewolucją. Pod wpływem tych protestów i nacisków O N Z i krajów arabskich Syria wycofała swoje wojska dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące piątego roku. No i na przełomie maja, czerwca tegoż samego roku blok antysyryjski wygrał wybory. Następnie w lipcu, to był bodajże dziewiętnastego lipca dwa tysiące piątego, władzę objął nowy rząd. Wybrano nowego premiera, Siniora, co stało się, że tak to ładnie ujmę, zwieńczeniem tej cedrowej rewolucji. No i Liban ponownie po niemal trzydziestu latach okupacji stał się w pełni wolnym państwem. E, natomiast w okresie między dwunastego lipca a osiemnastego, a, a ósmego września, sorry, dwa tysiące szóstego Doszło, moi drodzy, do ataku znowu wojsk Izraela na Liban w odwecie za porwanie dwóch izraelskich żołnierzy. No i jeszcze tam Izrael, ja kiedyś mówiłem, że Izrael to oni się tam nie, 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 nie patyczkują, więc od razu jeszcze katiuszami ich ostrzelali. Katiusze to są takie wyrzutnie rakietowe, jakby ktoś nie wiedział. Eee... Boże. Popieprzyło mi się. To nie Izrael ostrzelał katiuszami, to Hezbollah ostrzelał. Hezbollah ostrzelał Izrael, dodatkowo jeszcze porwanie dwóch żołnierzy i dlatego Izraelici się wkurzyli i wbili się do Libanu. Później, w styczniu dwa tysiące jedenastego doszło tutaj do ogólnokrajowych protestów, ale doszło też do sformułowania nowego rządu, niestety zdominowanego przez partie prorosyjskie. I można powiedzieć, że to zwycięstwo sił prorosyjskich i protesty sunnickiej opozycji doprowadziło do konfliktu między sunnitami i szyitami. E, warto też w tym miejscu wspomnieć, że na Liban wpływ miała wojna domowa w Syrii, gdyż w kraju z kolei dochodziło do walk pomiędzy zwolennikami syryjskiego prezydenta, czyli Bashara al-Assada, e, czyli to są, moi drodzy, czyli tutaj walczyli tak naprawdę e, szyici z alawitami, no i przeciwnikami al-Assada, czyli sunnitami. No i co? W dwa tysiące czternastym e, doszło znowu do walki libańskiej armii z Hezbollahem i z państwem islamskim, e, który, które zaczęło tutaj napływać od strony Syrii. Także widzicie, no Bliski Wschód ma tu do siebie, że tutaj zawsze każdy z każdym. I bynajmniej mówiąc każdy z każdym, nie mam na myśli tego, co ktoś mógłby sobie przed chwilą pomyśleć. Nie, mam na myśli napierdzielanie się. Oni tutaj po prostu, nie wiem, u nich to jest wpisane, że, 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 że mamy się napieprzać między sobą, po prostu. Eee, więc żeby zmienić temat na jakiś przyjemniejszy, to dwa słowa na temat turystyki, bo akurat jesteśmy, widzę, w takiej lepsiejszej, tak specjalnie użyłem słowa lepsiejszej dzielnicy. Eee, moi drodzy, Liban jest członkiem Światowej Organizacji Turystyki od, siedemdziesiąt, od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Jest tutaj pięć obiektów z listy Światowego Dziedzictwa UNESCO, między innymi Byblos, Baalbek, Tyr, do którego teraz właśnie zmierzamy, E, jest też Las Bożych Cedrów, do którego się chyba nie wybieramy. Zobaczymy. E, o tym, że jest podzielone na tych sześć muhafaz, to wam mówiłem. E, no nie licząc oczywiście Bejrutu. Bejrut jest jakby autonomiczny, dlatego jak ja będę czasem się gdzieś tam chwalił, a byłem w Libanie, byłem w Bejrucie, to jest, wiecie, no to jest trochę tak jakby, znaczy trochę, no może nie trochę i nie tak jakby, ale coś w deseń, że no byłem w Chinach, a byłem w Hongkongu, tak? No to jest, to jest, wiecie, to jest jakby, no nie państwo w państwie, ale to jest całkiem coś, coś takiego oddzielnego, unikatowego i, i cała reszta tego kraju nie wygląda tak jak Bejrut. Eee, I tak jak zawsze to mówię, już na koniec na temat demografii i religii. Islam sześćdziesiąt jeden procent, chrześcijaństwo trzydzieści osiem procent, trochę katolików, trochę prawosławia, trochę protestantyzmu. Eee, no i co? No i tyle. A my, moi drodzy, zmierzamy do Tyru, zwanego Surem, bo chcemy zobaczyć tam co? No oczywiście ruiny. A dlaczego ruiny? No bo tutaj nic innego nie ma ciekawego. Chyba. Nie, no dobra, no jest parę rzeczy, ale zaczynamy od Tyru. Tam jeszcze podobno jakieś przepustki musimy skombinować w międzyczasie, żeby yy, się przedostać przez tą rzekę Litani, bo podobno wszystko, co jest poniżej Litani, o znowu, widzicie? Wszystko, co jest poniżej Litani, yy, no to trzeba mieć na to przepustki jakieś specjalne. I teraz wybaczcie, że tak niosę tą kamerę nieudolnie, ale, ale stoją żołnierze, nie wiem, czy ich można nagrywać, więc tak niosę, żeby myśleli, że gadam do Marcina, a nie, że nagrywam wszystko dookoła. Widzicie, zasieki, nie zasieki, budki wartownicze, zapory. Widzicie też zmienność, jaka tutaj jest. Mam tylko nadzieję, że mi się chodnik sam nie nagrał. Eee, ale widzicie też zmienność, że jesteście w jednej dzielnicy i jest elegancko. Przechodzicie dzielnicę dalej, znowu bunkier. Przechodzicie dalej. Eee, i już wszystko wygląda inaczej. Tak. Z jednej tam to można było w ogóle pomyśleć, że człowiek był przez chwilę gdzieś na Majorce. Był taki moment, jak mówiłem, że są te ładne budynki. No a tutaj widzicie, że, że jednak na Bliski Wschód. Ale, ale, zaraz to może wy w końcu mnie zobaczcie. Ale moi drodzy, e, co by nie mówić, no trzeba przyznać, że tu, znaczy tak, no mają syf, ale na pewno mają mniejszy niż w Izraelu, niż w Jerozolimie, na pewno mają mniejszy niż w Ammanie. E, no jest czyściej. E, zdecydowanie.
I, i to po prostu widać. Oczywiście no, są miejsca, gdzie ten syf jest. Tak jak tam chyba wczoraj wieczorem wam nagrałem, że chciałem gdzieś przejść, to normalnie śmieci wywalone na ulicę. Ale, ale jest czyściej. E, jeśli chodzi o lokalsów, czy przyjaźnie nastawieni? Nie wiem, no. Wpierdziel jeszcze nie dostaliśmy, więc chyba jest okej. E, no natomiast krętacze. <laughs> I to już, to już się parę razy okazało. E, także tak, a my zmierzamy do Tyru. Oczywiście nie będziemy tam szli z buta, tylko idziemy na dworzec, a kawałek na ten dworzec mamy. A co dalej? To zobaczymy. Także moi drodzy, standardowo, jak będzie coś fajnego, to wam pokażę. Na razie.